Cześć, z tej strony Wojtek, witam Cię bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale chciałbym powiedzieć troszeczkę. Chciałbym po prostu powiedzieć o problemach, uchybieniach, zaniedbaniach, jakkolwiek to się nazwie, w komunikacji, w relacji lekarz-pacjent, teraz z naciskiem na lekarz. Ze względu na to, że jestem studentem kierunku lekarskiego, w przyszłości będę lekarzem, jeżeli mnie nie wyrzucą ze studiów, daj Boże. Też jestem pacjentem i zależy mi na tym, jako lekarzowi przyszłemu, żeby dobrze się komunikować z pacjentem, żeby dobrze, profesjonalnie do tego podejść, żeby umieć w komunikację, a jako pacjentowi zależy na tym, żeby się ze mną dobrze, osoby, które będą się mną opiekowały, żeby się ze mną dobrze komunikowały, ponieważ jako pacjent wiem, że to wiele poprawia, ponieważ mam taki dobry kontakt ze swoim hematologiem i widzę, jak to po prostu działa, jak to fajnie się po prostu przychodzi do tego szpitala, wiedząc, że lekarz jest po prostu taki fajny i można z nim sobie pogadać, no może nie za wiele czasu, ale że jest taki bardzo empatyczny i tak właśnie umie się ze mną dogadać. Ale <laughs> już do konkretów, widzę po prostu, jak relacja bardzo pomaga, dobra relacja bardzo pomaga w zbieraniu wywiadu, a więc rzeczy, która jest niezbędna do pracy lekarza, a więc rzeczy, która jest niezbędna do osiągnięcia celu terapeutycznego, a więc wyleczenia pacjenta. I jako strona dominująca, ponieważ w relacji lekarz-pacjent to lekarz jest taką stroną dominującą ze względu na to, że jest naprawdę trochę pozbawiony takiego stresu, jakiego pacjent doświadcza. Też ma pewne narzędzia, których pacjent nie ma. I też widzę, że po prostu będąc pacjentem często zachowuję się irracjonalnie, zachowywałem się irracjonalnie i właśnie taki stres powoduje to, że jesteśmy wyczuleni na bodźce, które niekoniecznie wcześniej dostrzegaliśmy. A więc pierwszym moim takim zaniedbaniem, uchybieniem, problemem przez służbę medyczną, przez pracowników ochrony zdrowia, lekarzy jest to, że po prostu trochę zaniedbują tą stronę niewerbalną, a więc patrzą się cały czas w monitor, bo wklepują informacje, piszą w wywiadzie, co jest po prostu związane z małą ilością czasu, ale po prostu patrzą, tak, tak, słucham, proszę, tak, tak, tak. No i no to jest bardzo odbierane niemiło. Też jak się okazuje zdenerwowanie, bo jest mało czasu. Też jak się patrzy, jak się na przykład lekarz cały czas milczy i tylko notuje w kartotece, albo spogląda na zegarek, to też, że już mam kończyć. No takie właśnie niewerbalne słowa, można by powiedzieć, ponieważ większość jednak treści i też w normalnym ludzkim życiu to odbieram za pomocą mimiki, uśmiechu, zmęczenia, nie wiem, tonu głosu, a więc takich właśnie niewerbalnych sygnałów, które dajemy drugiemu człowiekowi.
I takim właśnie prostym rozwiązaniem tego jest czytelność działań, a więc mówienia, że tutaj uzupełniam kartotekę, też jest po prostu zaangażowanie w aktywne słuchanie pacjenta. I co ja tutaj jeszcze wynotowałem, bo sobie wynotowałem, mam tutaj dopasowanie się, znalazłem tutaj dopasowanie do emocji pacjenta oraz spójność działań, a więc spójność gestów werbalnych oraz niewerbalnych, żeby właśnie to wszystko grało i pięknie śmigało zarówno właśnie werbalnie i niewerbalnie. Kolejną taką rzeczą jest nieprecyzyjność poleceń. I tutaj <laughs> mi się chce śmiać, ponieważ tak naprawdę na zajęciach opowiadali nam, że jak się mówi na przykład pacjentowi proszę wziąć głęboki oddech i się nie powie, kiedy ten pacjent może oddychać, to już się zdarzały takie sytuacje, że pacjent po prostu czasem mdlał albo był blady od tego, że cały czas przez całą wizytę wstrzymywał oddech. I tutaj też pomaga bardzo jasno taka czytelność działań, a więc mówienia co i jak i kiedy, też po prostu zadawanie otwartych pytań, czy pacjent rozumie to, co do niego mówimy, to, co ma wykonać na przykład przed badaniem. To też właśnie taka informacja zwrotna od pacjenta jest bardzo ważna, czy to rozumie, co mówimy. A więc kolejny też problem, skomplikowany język, którego często medycyna się posługuje, a więc jakimiś żargonami, jakimiś takimi sloganami medycznymi, też nadmiarem informacji. I tutaj jest taki przykład właśnie w tym artykule naukowym na temat komunikacji znalazłem, że no, z uśmiechem lekarz na twarzy może powiedzieć, ma pan, wynik jest negatywny. No i pacjent, no, nie znający w ogóle medycyny, no to negatywny, no to ojeju, coś się stało, a tutaj negatywny, że niczego nie znaleziono, a więc pozytywnie dla pacjenta. No i tutaj właśnie taki skomplikowany, często pacjent nie wie o tym, że coś może tak znaczyć, różne definicje są tego właśnie skomplikowane. I tutaj też właśnie polega, właśnie, znaczy bardzo ważną jest sprawą, żeby dostosować język do pacjenta, inaczej się będzie mówiło z lekarzem, inaczej z osobą, która nie ma wykształcenia medycznego. Też trzeba po prostu też zapytać się, czy rozumie wszystko pacjent, czy nie ma jakichkolwiek pytań. Tutaj sobie właśnie, no tak, żeby właśnie rozmawiać i zadawać pytanie. Kolejnym problemem jest brak wyjaśnień, a więc kiedy personel medyczny, lekarze nie mówią, dlaczego jest robione to badanie, w jaki sposób właśnie będzie przebiegało leczenie, co pacjent może się spodziewać po chorobie, po leczeniu, jakie mogą być właśnie Powikłania po operacji, czy kiedy się należy niepokoić, a kiedy się należy niepokoić. Wszystko jest związane z brakiem czasu, podejrzewam, ale właśnie ten brak wyjaśnień to powoduje taką niepewność wśród pacjenta, w pacjencie i bardzo fajnie jest po prostu wyjaśniać, co będzie się działo, dlaczego jest robione to badanie, pacjent właśnie czuje się taki pewny. No i sam po prostu widzę, że jeżeli miałem informację dlaczego, też można się dowiedzieć od lekarza, to po prostu daje pacjentowi taką pewność i spokój. A taką na końcu moim właśnie takim problemem, który znalazłem, uchybieniem, jest po prostu trochę takie zbywanie pacjenta, brak czasu dla pacjenta, tak zwana spychologia, która no, jest niefajna ze strony pacjenta i oczywiście bywa i często jest tak, że po prostu nie ma czasu na to, żeby rozmawiać z pacjentem, ale tutaj uważam bardzo prosto i bardzo łatwo jest powiedzieć, że się nie ma czasu, a więc czytelność działań, a więc też powiedzenie, kiedy będzie możliwość skontaktowania się z lekarzem prowadzącym, bo aktualnie jest jeden dyżurujący lekarz, który, nie wiem, nie ma możliwości teraz rozmawiać właśnie na temat danego pacjenta i po prostu empatia, <laughs> żeby jednak nie zbywać i nie spychać i no i trzeba to jakoś tak to rozważyć. Tych tematów, problemów jest więcej. Sam widzę, że po prostu pewnie większość z nich zaliczałem jako praktykant, ale mam nadzieję, że będę się poprawiał. <laughs> Takie skruszone moje serce. Zapisałem się też na Sopocki Areopag Etyczny. Mam nadzieję, że to w jakiś sposób poprawi moje umiejętności, a przynajmniej będę miał narzędzia i nie będę miał wymówki, że czegoś nie wiem, bo będę miał to przekazane, mam nadzieję. No i mam nadzieję, że będę w jakiś sposób właśnie starał się w przyszłości tych błędów nie robić. A jeżeli wy macie, jeżeli ty masz jakiekolwiek tutaj spostrzeżenie, jakiekolwiek inne zdanie na ten temat, ja już jestem trochę zmęczony, <laughs> ale mam nadzieję, że dobrze to powiedziałem. Napiszcie to, jeżeli źle coś zrobiłem, ale jeżeli coś dobrze zrobiłem, to też napiszcie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Hej, hej.